Znajdujemy się na plantacji w gruncie otwartym. Plantacja o tyle nietypowa w stosunku do standardowo prowadzonych, że była założona w poprzednim sezonie z sadzonek doniczkowanych. No i tak jak opowiadaliśmy w poprzednim roku na Malinowe Factory i na konferencjach w okresie zimowym, jest to plantacja posadzona na zagonach i część tych zagonów została przykryta agrowłókniną. Znajdujemy się w tym momencie w miejscu, gdzie sadzonki zostały posadzone w rozstawie trzy i pół metra między rzędami oraz trzydzieści centymetrów na trzydzieści centymetrów na zagonie, czyli tak jak sadzimy na zagonach truskawki. Rok jest, jak wszyscy doskonale wiedzą, bardzo nietypowy, nerwowy, stresujący dla producentów malin. Również ta plantacja przeszła już swoje dziwne dzieje w, to, w, te, w tym roku. W czasie Wielkanocy, czyli z Wielkiej Niedzieli na poniedziałek wielkanocny, temperatury, które tutaj wystąpiły, wynosiły około minus cztery, cztery, cztery i pół stopnia na wysokości dwóch metrów, więc pędy wszystkie zostały zniszczone. Drugi mróz, który był z czwartku na piątek po Wielkanocy, poprawił jeszcze bardziej sytuację, aczkolwiek już akurat w przypadku tej plantacji nie miał co poprawiać, bo w środę po Wielkanocy wszystko zostało ścięte równo z ziemią. Zwłaszcza że we wtorek po świętach tu spadł jeszcze śnieg, no i te pędy były bardzo mocno uszkodzone. W skali od zera do pięciu był to stopień uszkodzenia w granicach cztery, cztery i pół, czyli bardzo mocno zbrązowiały rdzeń, praktycznie brunatny, no i delikatne, delikatne zielone przebarwienia po bokach. Stąd zapada decyzja, że wszystkie maliny odmian jesiennych, a dokładnie to polana w naszych kwaterach rośnie, zostało ścięte wszystko po ziemi. Zostało ścięte po ziemi i tak jak widać zostało przykryte agrowłókniną. No i dzięki temu ostatni przymrozek, który był z dziewiątego na dziesiątego maja, tutaj był w wysokości minus trzech stopni, na wysokości dwóch metrów. Nieznaczne uszkodzenia są na roślinach, nie da się powiedzieć, że nie ma w ogóle, ale praktycznie większość ocalała. Więc tych szkód tak naprawdę nie widać w tym momencie. No i jeśli popatrzymy na kondycję roślin, jest bardzo zadowalająca. Rośliny dobrze wyglądają, są dobrze odżywione.
No i agrowłóknina będzie utrzymywana tak długo, jak tylko da się. Po prostu chodzi o to, żeby wyrównać wzrost i zbliżyć się do tego, do tej wysokości pędów, które normalnie powinny być. Myślę, że jeszcze co najmniej dwa tygodnie, czyli do początku czerwca, rośliny będą przykryte. Została zastosowana agrowłóknina o gramaturze dwudziestu trzech gram, o szerokości metr sześćdziesiąt i jest położona na osiemdziesiąt centymetrów. Tak? Jest przymocowana za pomocą szpilek, tak więc łatwo można, jeszcze będzie ją można poluzować, tak jak rośliny rosną, i zostawić im jeszcze, i zostawić im jeszcze troszeczkę miejsca do wzrostu. Nawożenie było wykonane podstawowe, na nawozach podstawowych, wieloskładnikowych i pojedynczych, tak jak to standardowo się robi w okresie wiosennym. Zabiegów ochronnych jeszcze nie było nic robione, bo nie było co chronić. Znaczy byłoby co chronić, gdyby nie zostało wykoszone. Tak? W tej chwili te rzędy, które nie są przykryte agrowłókniną, są odkrywane i są plewione ręcznie. Natomiast to, że pole jest niezachwaszczone, to jest efekt działania stąpu zastosowanego w okresie jesiennym, czyli tej nowej rejestracji w tamtym sezonie, która pojawiła się w malinach. No i wydaje mi się, że to jest taki dowód na to, że jest to typowy herbicyd jesienny, który powinniśmy stosować właśnie w okresie jesiennym i wtedy bardzo dobre efekty mamy na wiosnę. Jak dalej będzie wyglądała wegetacja tych roślin, zobaczymy. Na pewno zbiór będzie opóźniony, bo to yy, wygląda na to, że maliny jesienne będziemy zbierali po prostu koniec sierpnia albo początek września po tych szkodach mrozowych. W każdym razie tutaj na Lubelszczyźnie. A jak się jeszcze okaże, to zobaczymy w najbliższej przyszłości.